Radio Rodzina. Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny. Włącz i zostań z nami.
Mówiliśmy o tym, że pielgrzymka może stać się nawet nałogiem, że możemy się tak przyzwyczaić, że czasami niektórzy nawet po powrocie z pielgrzymki są tak przyzwyczajeni do tego, że trzeba trzymać kabelek albo że trzeba rozłożyć namiot.
Dzieje się.
Niektórzy nie potrafią spać w domu, bo im za gorąco na przykład.
No tak, ja myślę,
To są takie nawyki pielgrzymkowe.
Tak, to... <laughs> Oj tak, ja pierwsze dni...
są, tak, bo pokrzykiwania braci porządkowych, lewa wolna, łatamy dziury, to są takie rzeczy, kiedy człowiek przez kilkanaście dni cały czas słyszy, to się do tego oczywiście przyzwyczaja.
<laughs> Tak.
Najtrudniejszy dzień jest zawsze pierwszy dzień po pielgrzymce, bo człowiek budzi się w swoim, no oczywiście wygodnym łóżku, ma wszystko zapewnione i okazuje się, że nagle czegoś brakuje i to bardzo dużo nagle brakuje, także jakby przeskok z pielgrzymkowego dnia no, do zwykłego codziennego życia jest trudny.
Mhm. Jest.
I to też jest ciekawe, bo to też jest dzień odbioru bagaży, jakby porządkowania pewnych rzeczy. Ja to też tak obserwowałem na swojej parafii, no ci pielgrzymi przychodzili na plebanię, no, bo brakuje pielgrzymki, tak? No coś zróbmy, może gdzieś idźmy, może gdzieś, no
Tak.
Chociaż kawałek.
chociaż kawałek, dokładnie.
Jakieś spotkanie, tak.
Spotkanie, bo mówiliśmy o tym wcześniej, pielgrzymka czy pielgrzymi tworzą taką pielgrzymkową rodzinę i ludzie tego bardzo potrzebują.
Mhm. No ja też mam takie właśnie doświadczenie pierwszego dnia powrotu do domu, kiedy staję w czterech ścianach i nagle to wszystko jest takie małe, wszystko takie duszne.
Klaustrofobii można dostać.
No takie, no tutaj rzeczywiście na pielgrzymce to człowiek cały czas jest w ruchu, cały przestrzeń, słońce, wiatr, odczuwa ten chłód, to ciepło, zimno, a w domu wchodzi burze, a tutaj wchodzi i nagle okazuje się, że to wszystko takie marne.
Burze.
Człowieka troszeczkę ogranicza, prawda?
No myślę, że tak, w jakiś sposób tak.
Ja wspomniałem te burze, bo teraz niedawno mieliśmy tutaj nad Wrocławiem różne burze. To bodajże 2 czy 3 lata temu mieliśmy taką mocną burzę nad Trzebnicą. Właściwie chyba takie 2 czy 3 przeszły przez Trzebnicę. Taka nawałnica.
Nawałnica taka szła. Mm.
I pamiętam w grupie obok, to była chyba grupa 8, brat pielgrzym, skądinąd wiedziałem, że jest pierwszy raz na pielgrzymce, w ogóle pierwszy raz w życiu pierwszą noc spał w namiocie i wychodzi z tego namiotu po tej nawałnicy, po tych burzach i tak się mnie pyta, a proszę księdza, a to tak zawsze jest na pielgrzymce?
Ja mówię, no nie, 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 spokojnie.
A ja cię.
I rzeczywiście to wtedy tylko ta pierwsza noc w Trzebnicy była taka trudna, a już te wszystkie inne już były takie spokojne.
Nie, to akurat już wchodzimy trochę w takie anegdoty pielgrzymkowe, to można byłoby dużo wspominać. Ja pamiętam kiedyś taką sytuację, nie wiem, czy można o tym mówić, ale no to była taka też troszkę śmieszna, ale i taka trochę niebezpieczna sytuacja w Oleśnicy, gdzie kwatermistrze znaleźli taką świetną łąkę na końcu Oleśnicy, tam powiedzieli pielgrzymom, że się mogą rozbić i na nieszczęście w nocy spadł potężny deszcz, tak? No i oczywiście ta łąka nagle zamieniła się w jedno wielkie, wielkie jezioro, tak wody prawie pół metra było, nie? Okazało się, że tam był taki teren, taki zrzutu wody z całej Oleśnicy i też nam potem przyszli i mówili, że mało się nie potopili, więc anegdot jest mnóstwo.
No z tą wodą na pielgrzymce to jest zawsze tak trochę właśnie żartobliwie. Może to był ten sam rok i ten sam deszcz. Pamiętam wtedy, to też było wiele lat temu, w grupie, w której pielgrzymowałem, była przy zamku, przy wałach oleśnickich rozbita i jeden pan rozbił się, przyszliśmy, była bardzo ładna, słoneczna pogoda. O, tu jest taka soczysta trawa.
Tak, tak.
Ona była soczysta <laughs> dlatego, że była lekka taka niecka. No i kiedy po burzy, po tym deszczu się budzimy rano, no to materac pana po prostu wypłynął z namiotu, <laughs> prawda?
A pan został. <laughs>
Tak, tylko no, był później problem, bo trzeba było suszyć śpiwór, ale to tam kwatermistrze i bagażowi oczywiście pomogli.
No więc tak.
To takie przygody pielgrzymkowe, które na długo zostają w pamięci, ale cały czas mówimy o tym pielgrzymowaniu i cały czas jesteśmy w drodze, a powoli zbliżamy się do końca tej naszej pierwszej audycji pielgrzymkowej, więc myślę, że warto powiedzieć o celu, czyli Jasna Góra. Nagle pojawia się klasztor jasnogórski przed oczami pielgrzyma i wtedy, nie wiem, rozpędza się i biegnie jak najszybciej, czy może nie chce w ogóle dojść, bo jeszcze by z 2 dni poszedł. Jak to jest?
Niektórzy pielgrzymi rzeczywiście mają taki pomysł, proszę księdza, wracajmy na piechotę.
To się...
Natomiast mówiliśmy o różnych motywacjach pielgrzymowania i cały czas mówiliśmy jakby o drodze, która też ma swój jakby cel i jest sensem pielgrzymowania. Natomiast pamiętajmy, że idziemy na Jasną Górę, do serca, duchowego serca naszego narodu, do Matki Bożej Częstochowskiej w pięknym obrazie. I dla wielu pielgrzymów, tych, którzy już chodzą na pielgrzymki, celem jest po prostu wejść i spojrzeć Matce Bożej w oczy. To ma zupełnie inny charakter, kiedy przyjedzie się autobusem czy pociągiem do Częstochowy, żeby no, po prostu nawiedzić sanktuarium, a inne zupełnie ma znaczenie, kiedy przejdzie się te 200, ponad 200 kilometrów z wrocławskiej katedry i radość oczywiście na alejach jasnogórskich jest niebywała, ale też wzruszenie ludzi, którzy wchodzą do kaplicy, wtedy ogromne rozmodlenie, wyciszenie, skupienie. To jest ten moment, na który pielgrzymi czekają 9 dni i mówiliśmy o tych wszystkich intencjach, to wszystko, ten cały bagaż, te wszystkie problemy, te wszystkie trudności życia są tam zostawione w kaplicy u Matki Bożej i to też jest dla wielu spojrzenie, powód, dla którego idą spojrzeć Matce Bożej w oczy.
Wszystko znika.
To jest no, dla wielu najcenniejsze.
Ale też dużo takich sytuacji jest, bo <clears throat> od kilku lat ojciec Paulin, który z nami pielgrzymuje, wprowadza wszystkie grupy przed obraz i jakby omawia charakter danej grupy, mówiąc ile osób uczestniczyło i tak dalej. I w momencie, gdy się wydaje już, kiedy on już kończy i mówi przechodzimy dalej, to ta grupa dalej tam jednak tkwi, jednak ci ludzie tam stoją, jednak czekają, jednak każdą chwilę chłoną, żeby tylko spojrzeć w oblicze Matki Boskiej.
Czasami nie trzeba nic mówić, tylko patrzeć.
I wtedy. Mhm. Tak, tak. Także to widać to, co ksiądz Tomasz mówił, wzruszenie w oczach tych ludzkich.
Zaraz po krótkiej przerwie muzycznej powracamy do Państwa. Myślę, że opowiemy troszeczkę o organizacji pielgrzymki, żebyśmy na koniec te osoby, które może znalazły wśród tych powodów, które podaliśmy, jakiś swój własny powód i będą chcieli udać się w tym roku na pielgrzymkę, to troszeczkę takich szczegółów organizacyjnych, bo to też bardzo ważne, dlatego wracamy zaraz po krótkiej przerwie. Pielgrzymka to wielkie dzieło i organizacja jest niezbędna, jest bardzo ważna. Myślę, że już teraz możemy powiedzieć o zapisach na pielgrzymkę, o tym, co warto ze sobą zabrać. Myślę, że o tym także poświęcimy kolejną audycję, będziemy o tym mówić, ale tak w skrócie.
Pielgrzymka 32 wyruszy 2 sierpnia z katedry wrocławskiej o godzinie 6, a zakończy się 10 sierpnia na Wałach Jasnogórskich. Jeżeli chodzi o zapisy, to zapisy w parafiach lub duszpasterstwach akademickich we Wrocławiu, a do końca, a 30 lipca, od 30 lipca, przepraszam, do 1 sierpnia w Centralnym Punkcie Informacyjnym Pielgrzymki w naszym duszpasterstwie akademickim przy ulicy Bujwida w godzinach od 11 do 17. Można się również zapisać mailowo poprzez internet, adres pielgrzymka@pielgrzymka.pl. Jeśli chodzi o koszty, to koszty pielgrzymki dla dzieci i młodzieży do ukończenia gimnazjum wynoszą 78 zł, dla wszystkich pozostałych Uczestników 88 zł, a w przypadku rodzin, które pielgrzymują w ilości 3, 4, 4 osoby, są przewidziane zniżki.
Bardzo dziękuję, że był dzisiaj z nami w studiu ksiądz Tomasz Płokarski, rzecznik pielgrzymki. Dziękuję.
Bardzo również dziękuję. Szczęść Boże i dobrej nocy z aniołami.
Tak jest, z aniołami i także Wiesław Wow, kuzyn, którego myślę nie trzeba przedstawiać, organizator, mózg pielgrzymki, można tak powiedzieć.
Ja również dziękuję wszystkim radiosłuchaczom i życzę dobrej nocy.